Hejka kochani, witam się już z Wami kolejnego dnia. Zostaliśmy wczoraj trochę dłużej na plaży i szczerze, ja nie wiem, jak to się stało w ogóle, ale spójrzcie, po prostu ja aż sama widzę, że jestem cała po prostu spieczona, cała jestem spieczona, dosłownie uwierzcie mi, mam całą twarz taką opaloną, to samo zresztą nogi, ręce, no totalnie wszystko. Ja tutaj przyjeżdżając myślałam, że no wiecie, może się jakoś tam załapiemy na to słońce, będzie fajnie, ale nie myślałam, że będziemy aż tacy spieczeni. A dzisiaj, ponieważ pogoda jest taka pół na pół, to stwierdziliśmy, że pojedziemy sobie na Hel, zobaczymy, co tam się dzieje, trochę się przejdziemy, pewnie pójdziemy na jakąś kawę, bo już od 2 dni, słuchajcie, nie piję kawy, także kawa by się przydała. No i co, zapraszam Was dzisiaj do tego, abyście spędzili dzień ze mną, a dzisiaj, tak jak mówiłam, jedziemy na Hel. Spójrzcie, my jesteśmy samochodem, więc i tak mamy co ze sobą zabrać. Ja jeszcze ogólnie biorę moją torebkę, tą, którą Wam pokazywałam z Sinsaya. Ona jest czadowa, tutaj mi się świetnie sprawdza. Ja do tego jeszcze biorę, słuchajcie, na siebie taki biały sweterek, gdyby tam się miało zrobić chłodniej. Biorę sobie dłuższe spodnie, okulary. Tu Michał jeszcze sobie przygotował koszulę. Ja jeszcze biorę kurtkę przeciwdeszczową, także bierzemy po prostu totalnie wszystko, no bo tutaj wiecie, pogoda może być różna. To kochani, słuchajcie, my jesteśmy już spakowani, ruszamy do samochodu i jedziemy prosto na Hel. Jesteśmy już w aucie, słuchajcie, jedziemy na Hel. Powiem Wam szczerze, że trochę zaczęło kropić, jak wychodziliśmy, także no zobaczymy, czy deszcz nas gdzieś tam nie złapie. Ja Wam pokazywałam kurtki, mamy zabrane, jakieś przeciwdeszczowe, ale liczymy na to, że się rozpogodzi, bo to tak tylko chwilę pokropiło, a w ogóle ostatnio w prognozie cały czas było podane, że albo burze, albo słońce, albo trochę deszcz i tak w sumie nie do końca wiemy, jaka pogoda nas czeka, ale trzymajcie kciuki, żeby na Helu już było chociaż w miarę słonecznie, no nie musi być już tam upału, ale żeby tylko nie padało. Dobra, słuchajcie, jesteśmy już na Helu, także przyjechaliśmy bez problemów. Teraz zobaczcie, przyszliśmy sobie do portu. My bardzo lubimy tak sobie podróżować po tych portach, ale powiem Wam szczerze, że jakoś jest mało łódek, jesteśmy aż zdziwieni, bo się spodziewaliśmy, że wiecie, tu będzie ich po prostu pełno, a wieje taką pustką, w ogóle jest tak cicho. Ja wiem, że jeszcze nie ma takiego sezonu i w ogóle, ale no ewidentnie widać, że mało kto tu jest, jest mało łódek, no i wiecie, chyba ten sezon dopiero rzeczywiście będzie się zaczynał gdzieś tam w tym lipcu, bo naprawdę nikogo tu nie ma, serio, jesteśmy w totalnym szoku, ale mam nadzieję, że jak sobie pójdziemy już na plażę, to będzie więcej ludzi, no i przy okazji zahaczymy jeszcze gdzieś tam o jakąś kawę.
Idziemy jeszcze po Michała. On tu widzę, że mi gdzieś uciekł. Ale słuchajcie, jego bez problemu można zaraz wyczaić. Się rzuca w oczy w tych pomarańczowych spodenkach. Także nigdzie mi się tu nie zgubi. <laughs> Dobra. Ładna łódka, nie?
Bardzo ładna.
Fajna. Ale tam, słuchajcie, jest więcej łódek.
Ta migotka fajna jest.
Migotka. No rzeczywiście tu jest taka, w ogóle śmieszne są te nazwy. Migotka, no. Ale fajnie. I to jest wszystko, słuchajcie. Nie ma więcej łódek tutaj w porcie dzisiaj. Podeszliśmy sobie tutaj trochę bliżej plaży. Zeszliśmy już z portu, także na szczęście, bo tam serio nie było za bardzo co oglądać. Teraz idziemy na kawę i później sobie jeszcze przejdziemy z drugiej strony już tak na taką standardową plażę. Także zobaczymy, czy tam jest więcej osób. Jesteśmy teraz przy fokarium. Ja Wam powiem, że mam jakiegoś pecha do tego fokarium, bo ja totalnie nigdy w nim nie byłam. Raz jak byłam, to była taka kolejka, że już sobie odpuściliśmy bilety. A dzisiaj jak jesteśmy i chciałam przyjść, to jest oczywiście zamknięte. Ale dawajcie znać, może ktoś z Was był w fokarium i było naprawdę fajnie. Jak ona prycha. Patrz jak wyszła. Jak się wynurzyła.
Ona brzuchem do góry płynie.
Ja. Jaki grubas.
Też do góry brzuchem płynie.
Wróciliśmy właśnie z Fokarium i ja jestem w szoku, że nam się udało wreszcie tam wejść, bo ja byłam 100% pewna, że my w ogóle tam nie wejdziemy, bo już mi się wyświetlało, że jest Fokarium nieczynne. Ale zobaczyliśmy, słuchajcie, taką długą kolejkę zaraz po naszej kawie, dosłownie. Zobaczyliśmy mega długą kolejkę i stwierdziliśmy, to chyba jednak jest ten tłum właśnie do Fokarium. I w sumie mieliśmy rację, także super sprawa, słuchajcie, bilet kosztuje 5 zł, żeby tam wejść. To Fokarium nie jest jakoś super wielkie, jeżeli ktoś z Was był, to na pewno wie, jak tam wygląda, jak nie byliście, to Wam polecam właśnie się tam udać. Mi się wreszcie udało, bardzo się cieszę, chociaż mówiłam Wam już nawet wcześniej, że byłam pewna, że tam nie wejdziemy, ale się udało. Był jeszcze taki mini pokaz z tymi fokami, także no było naprawdę wesoło. Zresztą mogliście sami zobaczyć, że rzeczywiście potrafiły wykonać jakieś różne sztuczki i było to naprawdę super przeprowadzone, także bardzo nam się podobało. A teraz chyba pójdziemy zobaczyć i się przejdziemy po prostu pod latarnię. Dotarliśmy pod latarnię, ale słuchajcie, niestety przez panujące ostatnio różne warunki, no niestety latarnia jest zamknięta, więc nie można wejść na górę. Ona ma około 42 metrów wysokości, tak było przynajmniej podane, ale no niestety na nią nie wejdziemy, także tylko mogliśmy się do niej przejść. No i co, będziemy pomału wracać pewnie do auta, ale przy okazji jeszcze wejdziemy gdzieś sobie na lody, bo tam widzieliśmy po drodze fajne lody, chyba naturalne, jeśli dobrze kojarzę. I później idziemy jeszcze oczywiście na obiad, więc wstąpimy pewnie na jakąś rybkę, także co, idziemy dalej.
To kochani, my już wracamy z Helu, byliśmy jeszcze tylko na obiadku, zjedliśmy sobie rybkę. Było naprawdę super, zrobiło się teraz już tak ciepło, że stwierdziliśmy, że zaraz po tym jak wrócimy właśnie z Helu, to pójdziemy na plażę do nas, do Jastarni. Także ja już na dzisiaj się z Wami żegnam, teraz tak jak mówię, idziemy na plażę, jak będzie ciepło, to, znaczy jak nadal będzie tak ciepło, to pewnie jeszcze się wykąpiemy, także zobaczymy. Ja już na pewno nie chcę się opalać, bo jestem po prostu cała czerwona, po prostu cała jestem tak opalona, tak spieczona na razie, że póki co słońca mi wystarczy, więc ja nie będę się jakoś super opalać, ale kto wie, może do wody jeszcze wskoczę, więc zobaczymy. Jeżeli dzisiejszy odcinek razem z nami Wam się podobał, to oczywiście zostawiajcie kciuki w górę, pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia. Buziaki, pa pa!